Dzień dobry, witam w studiu telewizyjnym Gazety Olsztyńskiej.
Witam serdecznie.
To Andrzej Mielnicki, przez skromność Andrzej się nie...
Igor Hrywna.
<laughs> Przedstawiliśmy się wzajemnie. Drodzy Państwo, będziemy dzisiaj rozmawiać o tym, o czym rozmawiają chyba wszyscy, czyli o pogodzie. No, Andrzej, niestety przez maseczkę nie mogę zobaczyć, jaki wyraz twarzy miał Andrzej. Dlaczego o pogodzie? Wydaje mi się, że dzisiaj przynajmniej paru polityków PiS-u, w tym Jarosław Kaczyński, codziennie rano podchodzą do okna, patrzą na niebo i myślą sobie: Boże, żeby spadł w końcu deszcz.
No tak, w związku z jak spadnie deszcz, robi się brzydko, to ludzie nie chodzą na wybory i nie chodzą też na protesty.
Na protesty, a w piątek czeka nas duży protest w Warszawie. Ale Andrzeju, zacznijmy właściwie od początku. Jakby odstawmy na bok kwestie moralne tutaj, w tym przypadku tego, co się odbywa w tej chwili w Polsce, tego protestu, a porozmawiajmy o polityce i o tym, jakie następstwa ten protest będzie miał, kto na tym wygra, kto na tym straci i kto właściwie protestuje i dlaczego.
Ha.
Cały zestaw pytań.
Tak, dokładnie. Proszę nam wybaczyć, ale nas też obowiązują przepisy sanitarne. Te maseczki to znak czasu i okresu, w którym się znajdujemy. No i rzeczywiście chyba nikt nie przewidywał, że w dobie tych maseczek ludzie wyjdą na ulicę, młodzi ludzie. To już jedna odpowiedź. Dwa, że mamy obostrzenia, 5 osób maksymalnie, wychodzą tysiące, 15-17 tysięcy, w Olsztynie kilkaset osób, w każdym większym mieście regionu dochodzi do tej fali protestów. Myślę, że nie taki scenariusz zakładał chyba prezes Kaczyński.
No na pewno nie, dlatego że jeszcze niedawno mieliśmy piątkę Kaczyńskiego i to miał być zwrot w stronę centrum. Teraz PiS robi wyraźny zwrot w prawo, najumowniej rzecz biorąc, ale spróbujmy to troszeczkę usystematyzować. Pierwsza rzecz. Na pewno mamy do czynienia z buntem prowincji, dlatego że jeżeli sobie przeliczymy liczbę protestujących, nie wiem, przykładowo z Olecka, gdzie było kilkaset osób, jeżeli porównamy to z liczbą mieszkańców, liczbę mieszkańców Olecka i Olsztyna, to w Olsztynie takich protestujących, tam w Olecku było ich koło 500 bodajże, to w Olsztynie musiało być ich 5000. Także tak naprawdę, przynajmniej w naszym regionie, ten protest w małych miastach jest proporcjonalnie większy niż w Olsztynie czy w Elblągu.
Sprawa dotyczy chyba wszystkich, zarówno i wielkich miast, jak też tak zwanej prowincji, czyli tych mniejszych miasteczek, miejscowości, ośrodków. A może nawet bardziej, ponieważ już niektórzy podnoszą, że tam kobiety są bardziej Są biedniejsze, są bardziej oddalone od tych ośrodków medycznych, mniej badań się wykonuje, w związku z tym one może bardziej walczą o... Właśnie, walczą o co?
No ale właśnie walczą o co, bo to jest fundamentalne pytanie, o co idzie spór.
O co idzie spór?
No pierwsze protesty to były protesty przeciwko orzeczeniu Trybunału. Chociaż tak naprawdę ten Trybunał gdzieś zniknął w tych protestach i został właściwie tak naprawdę rząd i PiS. Ale tak było na początku. W tej chwili, kiedy ogląda się wypowiedzi głównie tych młodych kobiet, które uczestniczą w tych protestach, no to one już mówią, że to jest początek długiego marszu. Końcem tego marszu ma być po prostu liberalizacja ustawy antyaborcyjnej, tak jak to jest, nie wiem, powiedzmy w Holandii. To widać wyraźnie już, że aborcja na życzenie.
Aborcja na życzenie, tak?
I to na pewno. Natomiast to znaczy to na pewno, jeżeli chodzi o aktywistów, jeżeli chodzi o ludzi, którzy biorą udział w tych manifestacjach, pewnie są tutaj no, różne motywacje, łącznie z tymi, że po prostu idą przeciwko rządowi, przeciwko PiS-owi.
<laughs> No tak. No tak, nie tylko przeciwko aborcji, zakazowi aborcji, zaostrzeniu aborcji, ale też przeciwko rządowi. Ale ja myślę, że tu, ja to widzę, patrzę na to, że tu chyba idzie o wolność wyboru.
Ale wolność wyboru, ale tu już są kwestie moralne, ja bym chciał akurat dzisiaj je pominąć, a troszeczkę skupić się bardziej na polityce. Popatrzmy na to w inny sposób teraz. Kto na tym zyska?
Trudne pytanie.
Politycznie, mówimy o polityce oczywiście.
No myślę, że te młodzi ludzie, którzy wychodzą teraz na ulicę, to nie jest elektorat Prawa i Sprawiedliwości.
No raczej na pewno nie.
Za kilka lat te osoby no, w 23 roku będą głosować i no to za trzy, no to nie sądzę, żeby oddały swój głos na Prawo i Sprawiedliwość.
No za 3 lata. Mhm. No tak, ale Andrzej, ale Jarosław Kaczyński o tym wie doskonale, że ci ludzie, którzy wyszli na ulicę, powiedzmy w 95%, nie głosowali na PiS i nigdy by nie zagłosowali chyba na PiS też.
No tak, ale
Więc to Jarosław Kaczyński, czy PiS, mówiąc precyzyjnie, nic w sensie liczby wyborców moim zdaniem na tym nie traci.
no to quo vadis prezes Kaczyński, można sobie zadać pytanie. Po co?
Po co? Po co to wszystko?
Po co to wszystko?
To znaczy, no, odpowiedź tutaj może być, chyba pierwsza jest taka, że jest to efekt tych sporów, które toczą się w PiSie i że być może mamy Konfederację, tak, która się mocno usadowiła na tej prawej scenie, czy na prawo od PiSu powiedzmy. I dla PiSu jest to rzecz niewygodna. PiS konsekwentnie od czasów Ligi Polskich Rodzin stara się to wszystko, co jest na prawo od niego, kasować. I że być może ten ruch związany z aborcją eugeniczną był po prostu ruchem skierowanym, okej, my też jesteśmy twardzi, my też jesteśmy tą prawicą, bo Konfederacja zarzucała PiSowi, że nie jest prawicowy. Ba, to samo robiła przecież Solidarna Polska Zbigniewa Ziobry, która też tak się mościła gdzieś tam w okolicach Konfederacji.
I nagle jej nie ma.
I zresztą <laughs> Solidarna Polska jakby zniknęła. No dzisiaj się minister Ziobro pokazał i tam nakazał prokuratorom, żeby sprawdzali Kwestię naruszenia przestrzeni kościelnej, ale o tym za chwilę. I że tak naprawdę to o to chodzi, że PiS po prostu mówi jasno do twardego elektoratu. My jesteśmy też prawicą. Bo jakby też, Andrzeju, nie możemy zapominać o tym, że to, co widzimy na ulicach, to jest jakaś część Polski. Natomiast ta druga część Polski, która głosuje na PiS, która głosuje na Konfederację, która głosuje na Solidarną Polskę, no na razie jest w domach.
No tak, ale nie zapominajmy, że te młode osoby też są z jakichś domów, te młode osoby też swoje poglądy artykułują w domach i też mają być może wpływ na rodziców czy na inne osoby w tej rodzinie mogą mieć wpływ. No, zgodzę się z tobą tutaj, że rzeczywiście jest to chyba tak zwany manewr oskrzydlający z prawej strony, który...
O, to dobre określenie.
<laughs> To dziękuję. Tak mi się jakoś ukuło, bo pomyślałem o naszym zatrzymanym menedżerze piłki nożnej. <laughs> Nie, dzisiaj to tak mnie zaskoczyło. Czyli no, taki ruch, no, Jarosław Kaczyński nieraz mówił, że pokazywał, że wybiega te kilka ruchów do przodu przed opozycję. No, być może jest to ten manewr, ale teraz pytanie jest tylko, jak długo ta fala protestów się utrzyma i co teraz zrobią politycy?
No to jest dobre pytanie. Moim zdaniem ona będzie wygasać. Pewnie ta kulminacja będzie w piątek, potem mamy niedzielę i Wszystkich Świętych.
A jak nie?
Jeżeli nie, to popatrzmy na to jeszcze inaczej, Andrzeju. Co zrobił? Ja miałem takie wrażenie, że PiS był zaskoczony tą skalą tych protestów. To myślę, że na pewno.
Na pewno tego się nie spodziewał.
I nagle wszyscy jakby na swój sposób zniknęli, przynajmniej szczególnie ta czołówka reagowała tak powiedzmy spontanicznie trochę. PiS zawsze miał jasny przekaz. Wszyscy posłowie, była jakaś tam instrukcja, nie wiem jak to tam dokładnie działa, i posłowie PiSu mówili, jak gdyby czytali z kartki. Teraz nagle było, oni byli zagubieni troszeczkę, ale dzisiaj już mamy jakby chyba już ta pierwszy taki szok minął i popatrzmy, co się dzieje.
Szablon.
Dzisiaj premier mówi, gastronomii nie zostawimy, fitnessu i tak dalej, czyli odcina jeden element, tarcza branżowa i chłopaki, wracajcie do domów, przestańcie protestować.
Tarcza branżowa tak zwana.
To dotyczy tej branży, szeroko pojętej branży rozrywkowej.
Ponoć piątki Kaczyńskiego też nie będzie.
Piątki Kaczyńskiego senator Jackowski powiedział, że te poprawki z Senatu trafią do Sejmu i tam pójdą, jest takie miejsce w Sejmie, zamrażarka i rolnicy wracają do domu.
Rolnicy wracają do domu.
Zostaną, no właśnie, kto zostanie? To jest, Andrzej, kolejna rzecz,
Zostaną ci młodzi ludzie na ulicach. I ja nie wiem, no, ja nie wiem, tak patrząc na naszego sąsiada na Białoruś, może no tam gdzieś nasi rządzący, <laughs> no,
że PiS pójdzie na wymęczenie, tak jak Łukaszenka. Oczywiście to nie ma absolutnie, absolutnie nie w odróżnieniu od Kandydata na prezydenta USA nie uważamy, że Polska jest Białorusią. Przynajmniej ja tak nie uważam.
No nie wiem, no może niektórzy myślą, że pokrzyczą, pohałasują i rozejdą się do domów, no ale to chyba zostanie.
Ale Andrzeju, popatrz na jedną rzecz. Patrząc na to, kto potencjalnie na tych protestach skorzystać może politycznie. Jeżeli popatrzymy przynajmniej na Olsztyn, bo w Warszawie może jest troszeczkę inaczej, w Olsztynie przynajmniej wczoraj ci manifestanci, którzy wczoraj wyszli na ulicę Olsztyna, no tam średnia wieku to było 18-19 lat, a może nawet i 16-17. To jest zupełnie inne pokolenie i to, co jest bardzo istotne, to jest pokolenie, dla których Facebook jest już narzędziem dla staruszków tak naprawdę, bo dla nich 30-latkowie są staruszkami, ale też to jest pokolenie wychowane już w sieci społecznościowej w 100%, dla których, jak mówię, Facebook jest to zabawa dla staruszków i które też używa zupełnie innego języka. Popatrz, Andrzeju, jeszcze rok, 2 lata temu tłum, który idzie ulicą i krzyczy wyp i tak dalej, kojarzył się tylko z jedną grupą społeczną, z kibolami.
No tak. Ale to chyba się nie ma czemu dziwić, dlaczego ta młodzież używa takiego języka. Przecież to jest jej język, ona tak mówi. Wystarczy posłuchać w autobusie, w tramwaju, na ulicy. No nie dziwmy się, oni tak na co dzień mówią.
No tak, także może nas to może dziwić, ale w ich środowisku jest to powszechne.
Ale oczywiście tak, jest to normalne, aczkolwiek nie jest to normalne.
Mhm.
No, przenoszenie takiego języka do dyskusji publicznej, do dyskursu publicznego jest no, z naszego chociażby punktu widzenia dziennikarzy naganne. Tak nie powinniśmy ze sobą rozmawiać.
No tak, my mieliśmy wczoraj dylemat, kiedy wybieraliśmy zdjęcie do Gazety Olsztyńskiej i akurat mieliśmy takie zdjęcie, na które było transparent ze słowem je i tak dalej.
Mhm.
I ja się sam zastanawiałem, no z jednej strony powinniśmy dać to, tak? Po prostu, bo tak to wygląda. Taka jest dzisiaj prawda.
Bez pudrowania.
Z drugiej strony, no jednak chyba niekoniecznie.
No, ale widzisz,
W końcu nie daliśmy tego zdjęcia, ale dla tych młodych ludzi jest tak, jak mówisz, no dla nich jest to normalny język.
tak, to jest ich język.
I oni nie widzą w tym nic dziwnego, że krzyczą, tak? Że oni krzyczą właśnie te słowa. Dla nich to jest normalne, naturalne.
Tak.
To nie jest coś, co jest jakby anormalne, tylko jest po prostu pełną normą. Ale
Oni tak ze sobą rozmawiają i przenoszą
no i tak przenieśli to po prostu na ten język publiczny. Andrzeju, w tym wszystkim jest jeszcze jeden aktor, jeżeli tak można powiedzieć, to jest Kościół.
Kościół.
To jest Kościół. I czy ja zaryzykowałbym sobie taką tezę, że wielkim wygranym tego nie będzie ta tradycyjna polska lewica, bo tylko ta lewica spod znaku Adriana Zandberga już, czyli ta lewica taka zachodnioeuropejska. Ja troszeczkę miałem takie wrażenie, że ci manifestujący dzisiaj na ulicach polskich miast to są troszeczkę jak ci studenci sprzed 40-50 lat w Paryżu.
w końcu lat 60., którzy tam krzyczeli o wolności, antykapitalizmie i byli antykościelni. Nie wiem, czy to jest dobre porównanie.
No właśnie, czym to się skończyło? Laicyzacją społeczeństwa.
No, myślę, że w przypadku to niektórzy publicyści, także ci związani z Kościołem katolickim, mówią wprost, że my stoimy przed drzwiami z napisem Irlandia. To jest kraj, którym laicyzacja przeszła po prostu błyskawicznie. Niemcy czy Holandia dochodziły do tego latami, natomiast w Irlandii to poszło tak na zasadzie kostek domina.
I dlatego naruszenie tego kompromisu aborcyjnego, no to jak zwał, no z 93 roku poprzez usunięcie tej jednej z przesłanek zezwalającej na aborcję, było błędem.
Mhm.
I tak jest.
Znaczy na pewno było błędem, patrząc na marketing polityczny, w ten sposób.
Rozmawiamy stricte tylko o polityce.
Tak.
Pomijamy oczywiście kwestię
To wystąpienie arcybiskupa Gądeckiego, który jakby ucieszył się, dał wyraz, że to jest dobra decyzja.
akcji.
I oczywiście no, on jako hierarchia katolicki nie mógł powiedzieć nic innego.
No, z punktu widzenia Kościoła on powiedział, że tak, że no, poszanowanie życia.
Natomiast marketingowo było to po prostu no, fatalnie odebrane. Zresztą ten język, ta brutalizacja języka, no ona postępuje. Ja sobie wynotowałem wypowiedź Marty Lempart, liderki Ogólnopolskiego Strajku Kobiet, która powiedziała, określiła dwóch biskupów, Jędraszewskiego i Gądeckiego, że są obrzydliwi.
Tak, strajk.
No jeszcze, tak jak mówię, jeszcze rok temu było to po prostu niemożliwe, żeby w przestrzeni publicznej w ten sposób mówić na przykład o hierarchiach kościelnych, ale też trzeba to wyraźnie powiedzieć, że ten język brutalizacji wcześniej wnieśli do polityki czy do tego dyskursu publicznego.
Sami politycy.
No niektórzy politycy PiS-u, jak obecny minister oświaty, pan
Czarnek.
Przemysław Czarnek, chyba nie pomyliłem imienia. Także tutaj jakby, no też nie może to dziwić, że lewica też zaczyna odpowiadać takim twardym językiem w pewnym momencie.
No i teraz jest, a z drugiej strony jest pewne takie oburzenie polityków Prawa i Sprawiedliwości. Dlaczego w taki sposób młodzi ludzie rozmawiają? Chodzi o ten przekaz, że on jest taki, no, taki ostry, taki no, bez ogródek, tak to określę.
Mhm.
No niestety, no, być może ci młodzi ludzie widzą, że tylko w ten sposób mogą wykrzyczeć, wyklnąć swoje poglądy. No nie wiem, to jest ich argumentacja. Ja tego nie kupuję, takiego wulgaryzmu, nie kupuję przeszkadzania ludziom w mszach, nie kupuję malowania kościołów, bo pamiętam czasy stanu wojennego, kiedy uciekaliśmy do Dominikanów i kiedy przekraczaliśmy bramy świątyni, to ZOMO już nas nie goniło. Tam czuliśmy się bezpiecznie.
Wiesz, tym bardziej, że w tych kościołach się po prostu modlą Ludzie, no Bogu ducha winni jak gdyby.
Tak, oni nie mają w sumie z tym czasami...
Oni po prostu przyszli się pomodlić i jakby to im ci demonstranci, tak, ci, którzy się wdarli do tych kościołów, przeszkadzają, a nie księżom jako takim.
Tak. No ale Igorze, też trzeba byłoby się zastanowić, dlaczego w tym momencie Trybunał Konstytucyjny zajmuje się wnioskiem, który rok przeleżał praktycznie.
No cóż, ja myślałem, że Julia Przyłębska, ona dzisiaj po raz pierwszy wypowiedziała się.
No ale przecież Julia Przyłębska jest to odkrycie towarzyskie pana prezesa Kaczyńskiego i bywa, spotyka się.
No nie, ja mówię w tym sensie, że milczała przez te kilka dni. Dzisiaj wypowiedziała się publicznie, ale nie odpowiedziała na to podstawowe pytanie, dlaczego ten wyrok, dlaczego Trybunał zajął się tym teraz i dlaczego ten wyrok zapadł właśnie teraz, bo to jest kluczowe pytanie właściwie do tego, żebyśmy mogli rozmawiać o tym, co się dzieje w Polsce tak naprawdę.
Dokładnie, tym bardziej, że jesteśmy w okresie największej zachorowalności na koronawirusa. Mamy takie problemy jak za chwilę załamanie wydolności służby zdrowia.
No to już jesteśmy na krawędzi.
Dokładnie, więc otwieranie puszki Pandory w takim momencie, no z punktu widzenia, bo rozmawiamy tylko o polityce, nie o aksjologii, o wartościach, bo to jest poza wszelką dyskusją, każdy tutaj może mieć swoje poglądy, ale to z punktu widzenia politycznego to po prostu był no, kardynalny błąd, który jeżeli Jarosław Kaczyński, to myślę, że to był po prostu jeden z największych, największych wpadek prezesa.
Mhm, oczywiście, tak. No ja się tutaj się z tobą chyba do końca nie zgodzę, ale to pożyjemy, zobaczymy, co z tego wyniknie. Natomiast Andrzej, już ostatnia kwestia, bo w dzisiejszej Gazecie Olsztyńskiej prezentujemy wypowiedzi czterech posłów z naszego regionu, którzy podpisali się pod tym wnioskiem do Trybunału Konstytucyjnego. Powiedz mi, co oni mówią dzisiaj? Czy oni dzisiaj są tak samo przekonani o tym, że zrobili dobrze i że to pytanie trzeba było zadać Trybunałowi? Bo tutaj wyraźnie podkreślmy, że jakby to nie PiS wydał tą decyzję, bo troszeczkę tak mówimy skrótowo, to jednak Trybunał Konstytucyjny.
Ale czy... No tak, ale...
Ale motorem byli posłowie PiSu, którzy zapytali Trybunał o to, czy
No tak. A kto powołał teraz sędziów Trybunału?
no powołał PiS.
No koło się zamyka i tak dalej.
Ale Andrzeju, czy oni nadal, ci posłowie, ta czwórka posłów, nadal mówi twardo, tak? Gdyby jeszcze raz doszło do tego, to też byśmy o to zapytali?
Najkrócej odpowiadając tak, i to zrobiliby to samo i podają argumenty wychowanie, no, wartości, konstytucja.
Czyli tutaj ten spór będzie, on będzie nie tylko będzie nadal funkcjonował. Ja powiem więcej, on się będzie zaostrzał i to już jest ostatnia kwestia, której chciałem tylko dwa zdania, dlatego że z jednej strony mamy i to w Olsztynie między innymi, w Olsztynie pojawili się aktywiści Antify z Warszawy.
Z drugiej strony te środowiska skrajnie prawicowe, czy prawicowe powiedzmy, związane z Marszem Niepodległości, mówią, my będziemy powoływali specjalne straże, które będą broniły kościołów, więc coraz bardziej się boję tego, że ta polemika na słowa, jeżeli to się zaostrzać będzie nadal, no doprowadzi w pewnym momencie do konfrontacji siłowej. Ja nie mówię tutaj o policji, ja tutaj mówię o tych, którzy są za i przeciwko, albo przeciwko i za, jak kto woli.
Dlatego ruszanie tej sprawy, tak zwanego kompromisu aborcyjnego, który wisiał na bardzo cienkiej nitce w tak szczególnym czasie jak pandemia, kiedy mamy najwięcej zachorowań, było błędem politycznym.
To przyznaje zresztą wielu polityków.
To powtórzę, ponieważ sam z wykształcenia jestem politologiem i widzę, co się dzieje.
Tak, bo...
Ja jeszcze nie widziałem młodych ludzi, którzy tak tłumnie w takich małych miasteczkach dosłownie wyszli na ulicę. To są przyszli obywatele, to są ludzie, którzy znają języki, w każdej chwili mogą spakować walizkę i pojechać na zachód.
Także, drodzy Państwo, na dzisiaj tak to wygląda. Zobaczymy, co się będzie działo w piątek. Natomiast ja zachęcam do kupna jutrzejszej Gazety Olsztyńskiej, gdzie oczywiście będziemy dalej pisać o tym, co się dzieje w Polsce i o tym, co się dzieje w naszym regionie w tym kontekście, ale bardzo ciekawa rozmowa z socjologiem, panem doktorem Poniedziałkiem. Natomiast, drodzy Państwo, zaczęliśmy od pogody, zakończmy też pogodą. No, te prognozy pogody, przynajmniej w Warszawie, nie są dobre dla PiSu, dlatego że do końca tygodnia w Warszawie będzie słonecznie.